Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym czytaniu Słowa Bożego na naszym kanale. Dalej kontynuujemy Ewangelię według świętego Mateusza. I dzisiaj też dalej taki ważny temat, no pewnie który będzie nam towarzyszył jeszcze długo i długo, o ile żyjemy, to właśnie temat wiary. Na początek, tak jak zawsze, poproszę Was o znalezienie zacisznego miejsca, w którym będziecie mogli na spokojnie wysłuchać tego słowa, zamknąć sobie oczy, znaleźć wygodną pozycję i zejść w głąb swojego serca, w głąb siebie, odnaleźć to swoje dziecko, którym kiedyś byliście i które chłonęło jak gąbka całą tą wiedzę, było po prostu takie głodne wiedzy i miało zdecydowanie więcej wiary. Więcej wiary niż my dorośli. Jeśli będziecie gotowi, to zacznijmy. Weź kilka głębokich oddechów. Postaraj się o niczym nie myśleć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprosimy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Niewidomi pod Jerychem. Gdy wychodzili z Jerycha, towarzyszył mu wielki tłum, a oto dwaj niewidomi, którzy siedzieli przy drodze, słysząc, że Jezus przechodzi, zaczęli wołać: Panie, ulituj się nad nami, synu Dawida. Tłum nastawał na nich, żeby umilkli, lecz oni jeszcze głośniej wołali: Panie, ulituj się nad nami, synu Dawida. Jezus przystanął, kazał ich przywołać i zapytał: Cóż chcecie, żebym wam uczynił? Odpowiedzieli mu: Panie, żeby się otworzyły nasze oczy. Jezus więc, zdjęty litością, dotknął ich oczu, a natychmiast przejrzeli i poszli za nim.
Co w tym fragmencie było dla Ciebie ważne, istotne z perspektywy Twojego serca? Co Twoje sumienie Ci podpowiada? Pomyśl o tym chwilę w tej ciszy. Na ile silna jest nasza wiara, żeby uwierzyć w to, że Bóg, chociaż Go nie widzimy, potrafi uzdrawiać. Bóg wie dokładnie, czego nam potrzeba. On wie, ile przechodzimy, z czym się zmagamy, ale też wie, że wyposaża was w taką wiarę, która potrafi uzdrawiać, która potrafi uwalniać. On jest zdjęty litością każdego dnia, w każdym momencie. Myślę, że jest z wami, każdego z was dotyka. Ten ból, to cierpienie, te trudności schodzi razem z wami do tego dna. Tylko czeka, czy otworzysz mu drzwi, czy wyciągniesz do niego rękę, czy poluzujesz te zaciśnięte pięści, czy twoja wiara będzie na tyle silna, by uwierzyć, że On w tej chwili zabiera od ciebie ten ból, zabiera od ciebie to cierpienie, zabiera od ciebie te zmartwienia, zabiera od ciebie tą przeszłość, która się za tobą ciągnie.
Zawołaj do Niego. Zawołaj: Panie, ulituj się nade mną i wzbudź w sobie to poczucie silnej i mocnej wiary. Jezus mówi, że chociażbyśmy mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, to byśmy potrafili przenosić góry. Obudź w sobie tą wiarę, chociażby wiarę jak ziarnko gorczycy. Jezus pyta Cię teraz w Twoim sercu: co chcesz, żebym Ci uczynił? Jaka jest Twoja odpowiedź? Na koniec podziękuj Mu za obecność, za wysłuchanie, za czas, za to wszystko, co masz. Podziękuj Mu za cokolwiek, za co chcesz. Wdzięczność otwiera to niebo na łaski. Dziękuj. Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.